Osteoporoza dotyczy również kości twarzoczaszki. Kości stają się wewnętrznie puste, a odległości między blaszkami kostnymi są coraz większe. Przez to kość staje się bardziej krucha, jej po prostu ubywa. Osteoporoza to również zmiana postawy ciała. Ubywa nas, pochylamy się bardziej do przodu. To pochylenie do przodu rzutuje zarówno na kształt szczęki, jak i żuchwy. Wypłyca się kąt żuchwy i żuchwa wysuwa się do przodu. Broda i linia żuchwy się tak jakby zapadają. Rekompensujemy to sobie poprzez zwiększone napięcie mięśni obręczy barkowej oraz mięśni szyi. Na układ kostny nie jesteśmy w stanie wpłynąć żadnymi zabiegami estetycznymi, nawet chirurgią plastyczną. Pozostaje o siebie dbać. Pomoże nam w tym właściwa suplementacja oraz aktywność fizyczna, taka umiarkowana. Gotowa, by czuć się i wyglądać młodo i zdrowo? Zapraszam na konsultację.